There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.
Bitrix24 jest dość rozbudowanym systemem i na pierwszy rzut oka jego interfejs może wydawać się bardzo trudny. Ale kiedy przyjrzymy się temu bardziej, okaże się, że w całym systemie mamy mniej więcej ten sam schemat pracy, kontrolek, informacji. Strona główna to oczywiście po lewej stronie menu, w środkowej części tablica aktywności, czyli stream, taki dokładnie taki sam jak w Facebooku, działający mniej więcej na tych samych zasadach. Po lewej stronie dodatkowe informacje, które pojawiają się kontekstowo wraz z tym, jak wprowadzamy do systemu informacje, bądź też jesteśmy ich w jakimś sensie odbiorcą, tak jak w przypadku zadań. Na samym środku mamy tablicę aktywności i stream wiadomości. Ten komponent, który tutaj ma bardzo dużo różnych najróżniejszych opcji, znajduje się praktycznie w każdym miejscu systemu. Czy jest to CRM, czy są to workgrupy, wygląda to dokładnie tak samo i działa na tej samej zasadzie. Teraz przykładowo wchodzę w grupę zadaniową, grupę roboczą, marketing i reklama. I proszę zobaczyć, że dokładnie w tym samym miejscu te same komponenty, jednakże jak domyślnie informacje do kogo będą szły, domyślnie ustawione jest, że będą te informacje, które tutaj wpisujemy, wysyłane do ludzi z tej grupy, tak, czyli do tych osób, które mamy tutaj zaznaczonych jako członkowie. I tak samo w CRM-ie. Mamy tablicę aktywności w CRM-ie, dokładnie ten sam komponent, chociaż tu już jest pytanie, do kogo wysłać informację, czy do klienta, czy do firmy, czy informację związaną z klientem, z firmą, z dealem, czy leadem. A jeżeli wejdziemy sobie z kolei w kontakty, przykładowo kliknijmy w jeden z naszych kontaktów. Niech to będzie pan Robert, który jest wpisany u nas w CRM-ie. Jeżeli zjedziemy sobie na sam dół do tablicy aktywności tego kontaktu, to proszę zobaczyć, że dokładnie ta sama tablica, dokładnie te same możliwości, chociaż to akurat troszeczkę więcej, bo jest też e-mail, który możemy wysłać do pana Roberta, te same kontrolki i te same informacje. Czyli kluczem jest tak naprawdę poznanie w Bitrix24, do czego służą te wszystkie opcje i wtedy będziemy mogli bardzo sprawnie posługiwać się tymże systemem. Zacznijmy od krótkiego omówienia tego komponentu. Możemy więc tutaj wysłać wiadomość, dołączyć od razu plik. Co ważne, taki plik możemy dołączyć z OneDrive'a, z Dropboxa czy z Office'a 360. Możemy taki plik wybrać z dokumentów 24, czyli z Drive'a, czy też takiego, nazwijmy to, Dropboxa Bitrixowego.
Możemy wstawić od razu bezpośrednio wydarzenie, możemy na przykład założyć jakąś ankietę, możemy przyznać komuś odznakę albo wstawić ogłoszenie, no i wystartować proces biznesowy, o czym w innym filmie. Wstawmy teraz wiadomość i wyślijmy ją do wszystkich, aby opublikowała się ona na tablicy wszystkich osób. W naturalny sposób wpisujemy tutaj jakąś wiadomość. Jak widzimy, jest tutaj temat. Możemy zawrzeć taki temat, bądź możemy wyłączyć tą kontrolką temat takiej wiadomości. Temat, jak zawsze, podkreśla wagę czy też istotę jakiejś informacji. Możemy to dodawać bądź nie. W tym miejscu wybieramy, do kogo chcemy wysłać taką informację. I to, co jest ważne. Jeżeli nie chcemy jej wysyłać do wszystkich, a chcemy wysyłać ją do jakiejś określonej grupy, proszę zobaczyć, że tutaj możemy wysłać to do wszystkich z określonej grupy w strukturze firmy, na przykład do wszystkich z Departamentu Sprzedaży albo do wszystkich z Departamentu IT. Także ta kontrolka tutaj, która pozwala wybierać kontakty czy też osoby, ona też będzie się przewijała praktycznie wszędzie w całym systemie. Możemy stąd równie dobrze wysłać maila, czyli możemy wpisać jakiegokolwiek maila i pojawią się tutaj nam te osoby. Będziemy mogli wysłać tego maila na zewnątrz. Ja akurat w tym wypadku wyślę tą informację po prostu do całej firmy i będę chciał jeszcze dołączyć jeszcze jakiś, dajmy na to, obrazek albo plik. To klikam dokładnie w te same kontrolki tutaj. Tutaj jest na przykład dodanie linka, dodanie filmu, gdzie źródłem jest na przykład YouTube albo Vimeo, zacytowanie czegoś istotnego, wspomnienie o jakiejś osobie, które znamy na przykład z Facebooka. To wspomnienie możemy zrealizować również małpą. No i hasztagi. Tagi tak naprawdę każda firma wykorzystuje w określony przez siebie sposób do czegoś innego i co innego opisuje. Trzeba dobrze przemyśleć to, do czego wykorzystujemy tagi w naszej firmie. One na pewno potem ułatwiają wyszukiwanie treści, czy też domyślanie się, czego ta treść może dotyczyć. Jednak opracowanie takiej listy, czy też kafeterii tagów jest już po stronie każdej firmy i musi być związane z jej procedurami, czy też kulturą organizacyjną. Taką informację oczywiście wysyłam. Ona pojawia się na tablicach wszystkich osób, między innymi również mojej.
Formatuje się to w ten sposób, jak widzimy. Bardzo ważną funkcją tablicy aktywności jest bezpośrednia możliwość wstawienia wydarzenia z takiej tablicy aktywności. Jeżeli klikniemy sobie tutaj na nazwę wydarzenia, wpiszemy na przykład spotkanie z klientem, ważne spotkanie, i prosto stąd możemy sobie je zaplanować. Niech to będzie 22 grudnia, nie chcę ustawiać przypomnień. Warszawa. Możemy też dodać od razu osoby, które mają uczestniczyć w takim spotkaniu. I to, co ważne, bezpośrednio z tablicy aktywności możemy sprawdzić, czy te osoby, które chcemy zaprosić na nasze spotkanie, mają w tym czasie wolne terminy i czy możemy na takie spotkanie się umówić. Możemy też, jeżeli byłaby taka potrzeba i gdzieś mielibyśmy się wpasować w kalendarz tych osób, możemy sobie to spotkanie przesuwać w ten sposób. Oczywiście, o ile klient nam na to zezwoli. Także jest to niezwykłe ułatwienie, jeżeli chodzi o planowanie spotkań. Robimy to bezpośrednio z tablicy. Nie musimy wchodzić w kalendarz, a będziemy mieli te informacje w kalendarzu, zarówno my, jak i ci uczestnicy. Tu jest jeszcze kilka dodatkowych opcji, w czyj kalendarz to wstawiamy, jaki to ma mieć status i tak dalej, i tak dalej. W momencie kliknięcia wyślij, czy też raczej zapisz w tym wypadku, takie spotkanie jest zaplanowane. To spotkanie jest w kalendarzach wszystkich tych osób po kolei. Żeby pokazać, przejdę teraz do swojego własnego kalendarza na tym koncie. Mamy wpisane to spotkanie, możemy sobie w nie kliknąć. Oczywiście zobaczymy wszystkie te informacje, zobaczymy wszystkich uczestników. No i możemy naturalnie też edytować. Należy wspomnieć, że tak wstawione spotkanie pojawiło się na mojej tablicy aktywności i na tablicach aktywności pana Karola i pana Janusza. Ankieta jest dość ciekawym mechanizmem, który pozwala angażować pracowników, czy też pytać ich o zdanie w przeróżnych, najróżniejszych kwestiach, które mogą być istotne w kontekście naszej pracy. Bardzo łatwo bezpośrednio z tablicy możemy sobie taką ankietę przygotować. No, przykładowo, czy nasz produkt nowy ma być, jakiego ma być koloru. Proszę zwrócić uwagę na opcję. Ja w tym wypadku nie mogę na taką opcję zezwolić, ponieważ produkt ten może być tylko i wyłącznie w jednym kolorze. Oczywiście wysyłamy to do wszystkich pracowników. Możemy się ograniczyć, no, na przykład do departamentu Zapomniałem dodać treści. Tę treść musimy uzupełnić, ponieważ system nas nie przepuści, jeżeli nie wpiszemy tej dodatkowej informacji. Ankieta pojawia się na tablicach wszystkich. Również ja mogę w niej zagłosować. Głosuję. Po lewej stronie ekranu widzimy ogłoszenie dodane przez Jacka Adamskiego, które należy potwierdzić, jeżeli chodzi o jego odczytanie. Takie ogłoszenia używane są zazwyczaj do zakomunikowania czegoś istotnego, wtedy kiedy chcemy wiedzieć, czy na pewno wszyscy z taką informacją się zapoznali. Chcemy mieć statystykę, kto kliknął, kto potwierdził, kto nie potwierdził. Czy to będzie jakieś nowe rozporządzenie, czy to będzie informacja o nowym produkcie, czy to będzie informacja o jakimś istotnym innym zdarzeniu firmowym. Takie ogłoszenie może wstawić każdy uprawniony użytkownik. Robimy to równie prosto jak każdą inną akcję. Wstawiamy po prostu coś, co jest typem ogłoszenia. Wpisujemy taką treść i wysyłamy do, oczywiście, jak już wiemy, do wybranej grupy osób. Ta informacja pojawi się wszystkim dokładnie właśnie z tej strony. Istotnym elementem tablicy aktywności, czy tu, czy w CRM-ie, czy w grupach roboczych, będzie jeszcze też kilka dodatkowych kontrolek, jak na przykład dodanie takiej wiadomości do ulubionych, możliwość skomentowania. Znamy to wszystko wszyscy z Facebooka, wiemy, do czego służy, możliwość podbicia treści poprzez jej polubienie, obserwowanie i nieobserwowanie. No i kilka dodatkowych opcji, które są zobrazowane tutaj. Co istotne, te treści, jeżeli na przykład uznamy je za istotne, więc w jakimś sensie gwiazdkujemy je, dodajemy do ulubionych, potem będzie nam łatwiej je przesortować, ponieważ tu na samej górze, czy tu, czy w CRM-ie, czy w grupach roboczych, czy w jakimkolwiek innym miejscu systemu mamy możliwość sortowania i tworzenia sobie takiego widoku, abyśmy widzieli tylko te informacje dla nas najważniejsze. Przykładowo chcę teraz zobaczyć tylko i wyłącznie te, które są przeze mnie oznaczone jako istotne, czyli te tak zwane ulubione, dodane do ulubionych. Zakładam taki filtr i widzę tylko te informacje, do których miałem w jakimś sensie wrócić. Na przykład chciałem tę ankietę rozwiązać trochę później, ponieważ chciałem się nad tym zastanowić. Mam to w tej chwili w ulubionych. Klikam, że jednak chcemy przy tej imprezie firmowej iść na kręgle. Zagłosowałem, odznaczam sobie to z ulubionych. Proszę zauważyć, że mamy tutaj również możliwość przefiltrowania po innych elementach. Proszę poeksperymentować samemu, proszę sprawdzić, co jest najbardziej efektywnym sposobem Państwa pracy. Wskazuję, że jest to dość istotny element w zarządzaniu codzienną informacją.
Będąc w CRM-ie, w momencie kiedy wejdziemy sobie w taką tablicę aktywności i już mamy podstawową wiedzę na temat tego, jak się nią posługiwać, możemy zobaczyć jeszcze dodatkową opcję, jaką jest e-mail. Stąd bezpośrednio możemy wysłać do klienta e-mail. Możemy dołączyć plik, możemy to połączyć z jakąś informacją w systemie. Dzięki temu będziemy mieli link między tymi dwoma obiektami pod tytułem ta informacja i ten deal, który tutaj wybrałem. I oczywiście taki e-mail, jeżeli klikniemy wyślij, wyjdzie do pana Jana Kowalskiego, ale też co ważne, zapisze nam się tutaj na tablicy jako informacja wysłana do tej osoby. Mamy tutaj na tablicy zdarzeń zanotowane, że Jacek Adamski wysłał informację związaną z dealem, związaną z tym klientem do tej osoby i tutaj jest treść, informacja tej wiadomości. Dość ważne, w przypadku wersji darmowej Bitrix24 do maila dołączany jest taki oto tekst. W momencie, kiedy wykupujemy wersję licencyjną, ten tekst znika i jest niewidoczny dla naszych klientów. W przypadku tablicy aktywności w CRM-ie ważną i istotną dodatkową opcją jest możliwość założenia zadania bezpośrednio z takiego systemu. O zadaniach opowiadamy w innym filmie, natomiast tutaj tylko i wyłącznie pokażemy, że w momencie, kiedy takie zadanie startujemy z tablicy konkretnej osoby, czy też innego obiektu, w tym wypadku był to akurat Jan Kowalski, który jest wpisany u nas w kontaktach, on bezpośrednio dołącza się jako, nazwijmy to, obiekt zależny tego naszego zadania. W związku z tym znowu będziemy mieli link pomiędzy tymi obiektami. Jeżeli weszlibyśmy potem w kartotekę pana Jana, to będziemy widzieli przypisane do niego zadania. Jeżeli wejdziemy w zadanie, to będziemy widzieli pana Jana jako powiązanego z tym zadaniem. W momencie, jeżeli korzystamy z telefonii, czy to tej wynajętej w Bitrixie, czy też połączonej w inny sposób, możemy też stąd wykonać połączenie. W tej chwili to konto nie jest spięte z telefonami, w związku z tym jedyna informacja, jaką mogę tutaj zanotować, to jest po prostu efekt takiego telefonu, czyli że ten telefon na przykład wykonałem, ale system bez powiązania nie zadzwoni bezpośrednio. W przypadku powiązania z telefonią bezpośrednio z systemu możemy zadzwonić. Rozmowa wychodząca w tym wypadku, ponieważ to ja ją wysyłam. Mogę to jeszcze powiązać sobie z dealem, który jest powiązany z panem Janem Kowalskim i zapisujemy, że taką rozmowę odbyłem. Oczywiście powinienem zanotować też treść tej rozmowy, czy też istotę tej rozmowy, jakieś krótkie podsumowanie.
I znowu w historii pojawia nam się taki telefon, który został wykonany na tenże numer telefonu. Tablica aktywności w CRM-ie również posiada filtr. Wygląda on troszeczkę inaczej. Ma jeszcze też dodatkowe poszukiwanie, więc możemy sobie to na przykład, pamiętamy, że było to mniej więcej w zeszłym tygodniu, możemy sobie szukać, wybierać informacje, filtrować, sortować. Więc jest to dość użyteczny mechanizm, który pozwala nam dojść do tej informacji, której aktualnie poszukujemy, która jest dla nas istotna w tym momencie. Pozostałe funkcje oczywiście dokładnie takie same jak w każdym innym miejscu. To też nam pozwala współpracować z osobami innymi w firmie, tak? Bo jeżeli chcemy zrobić komentarz dodatkowy do tego telefonu, czy mamy jakieś pytania jako osoba nadzorująca, możemy to realizować w ten sposób. Ta informacja, która wpisana zostanie tutaj jako komentarz, będzie widoczna dla osoby, która opiekuje się tym danym klientem, no i oczywiście dla mnie, czyli dla osoby, która wpisuje ten komentarz.
I think I saw angel just walk by. I think I saw angel just walk by. I think I saw angel just walk by.